Witam w moim jesiennym ogrodzie. Kwitną teraz anemony japońskie, chryzantemy ogrodowe, jeżówki, hibiskusy bylinowe i świecznice. Podam Wam kilka praktycznych porad, jak je uprawiać i zimować. Jakie mam sposoby na anemony japońskie, żeby nie rozrastały się w sposób niekontrolowany, co robię, żeby chryzantemy dobrze zimowały i na co zwracać uwagę przy uprawie hibiskusów bylinowych. Zapraszam. Zaczynamy teraz od pięknie kwitnących anemonów japońskich. Białe kwiaty odmiany Andrea Atkinson rozświetlają jesienny ogród. Jest to odmiana bardzo wysoka, bujnie kwitnąca i szybko przyrastająca. Największy problem jest z szerokim rozrastaniem się. W pewnym momencie staje się zbyt ekspansywna. Zupełnie inaczej jest z odmianą Prince Heinrich, która rozrasta się powoli. U mnie rośnie już kilka lat i długo czekałam, aż będzie można pobrać kilka sadzonek. Największe zalety tej odmiany to piękny, wyrazisty kolor, niewysoki, zwarty pokrój i bujne kwitnienie. Nie ukorzenia się głęboko, dlatego łatwo jest tę odmianę przesadzać. Warto wiedzieć, że anemony nie tylko lubią szeroko się rozrastać, ale i głęboko zapuszczają korzenie. Dlatego trudno jest całkowicie je przesadzić. Zawsze zostanie jakiś kawałek korzenia, z którego odrastają na nowo. Kolejna warta uwagi odmiana to Whirlwind, pełny biały anemon, znacznie niższy od odmiany Andrea Atkinson. Bardziej zwarty, w zasadzie słabo się rozrasta. Oprócz dużych kwiatów ma mocno ciemnozielone liście, co stanowi piękne tło dla koloru kwiatów. Posadzony jest w cienistym zakątku obok oplatającego pień bluszczu odmiany Golden Ingot. Jaki jest mój trik na ograniczenie rozrastania się ekspansywnych odmian anemonów japońskich? Widzicie tutaj odmianę Andrea Atkinson, która rośnie obok różaneczników. Biorąc pod uwagę, że anemony nie znoszą kwaśnego podłoża, dlatego nie rozrastają się w kierunku różaneczników, bo te posadzone są w torfie. Anemony to byliny, które lubią podłoże zasadowe, wapienne. U mnie rosną ogólnie dobrze, ponieważ w całym ogrodzie mam glebę wapienną. W ten sposób anemony nie idą dalej korzeniami, ponieważ obok jest kwaśny torf. Trzymają się swojego terenu. A jaki jest sposób na chryzantemy, żeby ładnie rosły i dobrze zimowały w naszych ogrodach? Kiedy sadzimy chryzantemy na rabatach, musimy wiedzieć, że potrzebują nawet nieraz kilka lat, żeby się zaaklimatyzować do warunków ogrodowych. Ta żółta chryzantema kwitnie już od początku sierpnia. Nie wymarza, ale mam tę odmianę ponad 10 lat. Chryzantemy trzeba często odmładzać, dzielić, zaglądać pod korzeń, bo często siedzą tam opuchlaki i pędraki chrabąszcza, które uszkadzając korzenie niszczą nasze chryzantemy. Tak wygląda obwódka z przycinanych chryzantem, które przezimowały w ogrodzie. Były bardzo marne, dlatego przeniosłam je do doniczek z dobrą ziemią ogrodową, porządnie się ukorzeniły, porozdzielałam na pojedyncze sadzonki. Chryzantemy bardzo lubią przycinanie, wtedy są niższe i bardziej zwarte.
Te żółte krzaczki obok chryzantem to stokrotka afrykańska. Niestety u nas nie zimuje. Kiedyś próbowałam pobierać z niej sadzonki, które udało mi się ukorzenić w warunkach domowych, ale posadzone do gruntu w następnym roku bardzo słabo kwitły. Dlatego lepiej jest kupować co roku nowe sadzonki. Chryzantemy dobrze będą zimować dopiero jak się zaaklimatyzują w naszym ogrodzie. Młode sadzonki lub te z doniczek trzeba na początku okrywać. Najlepiej jedliną, żeby roślina mogła oddychać. Pod liśćmi mogą zgnić lub zbutwieć. Jeżeli na wiosnę słabo odbijają, to trzeba je przenieść do doniczek z lekką ziemią i poczekać. Po ukorzenieniu się zaczynają rosnąć. Wtedy dopiero przenosimy je na stałe miejsce w ogrodzie. A jak postępować z hibiskusem bylinowym? Po pierwsze, trzeba dużo podlewać, jest to bylina, która lubi mieć mokro w korzeniu. Gdy chcemy przesadzić, to trzeba ostrożnie, ma białe, mięsiste korzenie, których lepiej nie uszkodzić. Na zimę przycinam pędy i okrywam lekko liśćmi lub można zrobić kopczyk z ziemi. Jeżeli chcemy, żeby hibiskus kwitł powtórnie, to trzeba te wszystkie przekwitłe kwiatostany usuwać. Chodzi o to, żeby nie było nasienników na krzewie. I wtedy hibiskus wypuszcza nowe pąki kwiatowe. I wtedy będzie kwitł aż do przymrozków. Hibiskusy mają duże kwiaty i duże liście. Potrzebują więc dużo wody i zasilania nawozami. U mnie dobrze zimują, ale moje dwie odmiany kilkakrotnie przesadzałam, aż znalazłam im odpowiednie miejsce, żeby było wilgotne, w cieniu, nie przesychało mocno i szybko, ale kwiaty miały wystarczająco dużo światła. Hibiskusy bagienne to bardzo dekoracyjne byliny. Długo kwitną, jak mają dużo pąków i dużo pędów, a to można uzyskać, gdy zapewni im się dobre warunki. A tak kwitną teraz moje miniaturowe budleje Butterfly Candy Little Ruby. Zrobiłam z nich obwódkę rabaty, przechodząc mogę oczyszczać je z przekwitłych kwiatów, co pobudza do wypuszczania nowych pąków. Dobrałam do nich jeżówkę Delicious Candy w tym samym kolorze, którą w przyszłym roku będę rozmnażać przez podział karpy. A to moja kilkuletnia jeżówka Hope, w tym roku podzieliłam spory krzaczek. Jeżówki odmianowe najlepiej rozmnażać przez podział, wtedy zachowują cechy rośliny matecznej. Jeżeli w ogrodzie słabo rosną odmianowe jeżówki, to może być z powodu albo ślimaków, albo pędraków. U mnie, o ile ze ślimakami nie ma problemów, to pędraki podgryzają korzenie moich jeżówek. Ta odmiana Supreme Cantaloupe rośnie u mnie już 3 lata, ale w tym roku musiałam ją ratować. W zasadzie nie miała już korzeni.
Siedział pod nią ogromny pędrak. Przeniosłam ją do donicy, podlewałam, odżyła. Wróciła na swoje miejsce na rabacie. Dlatego jak widzimy, że roślina mdleje, usycha, to trzeba ją wyjąć z ziemi i obejrzeć korzenie. Przyznaję, że zakochałam się w jeżówkach. Odmiana Butterfly Kisses rośnie wśród róż i pięknie będzie wypełniać wolną przestrzeń na rabacie. Słoneczniczek szorstki Lorraine Sunshine, który posadziłam tutaj akurat w półcieniu, ozdobny jest nie tylko z kwiatów, ale i z marmurkowych liści. Jest świetnym wypełniaczem na rabacie z piwoniami. Posadzony między liśćmi krzewów piwoni ozdabia rabatę, dodaje słonecznego koloru. Wystarczy posadzić tylko jedną sadzonkę, nie wycinać przekwitłych kwiatów, żeby sam się wysiał. Świetnie wysiewają się też inne byliny, na przykład bardzo wysoka świecznica. Bardzo ją lubię. Zakwita późnym latem i długo kwitnie, ale trzeba wycinać jej kwiatostany, jeżeli nie chce się mieć za dużo siewek. Jest to bylina na każde stanowisko, ale jak to z bylinami bywa, posadzone na słonecznym miejscu wcześniej zakwitają i szybciej kończą kwitnienie. W półcieniu natomiast zakwitają później, ale kwitną zdecydowanie dłużej. W ten sposób można też sobie regulować kwitnieniem wielu bylin. Drobne kwiatuszki świecznicy niczym drobne perełki błyszczą w słońcu i roztaczają delikatny zapach, który wabi wiele owadów. Świecznica, czyli cimicifuga, rośnie dobrze w każdej ziemi ogrodowej. Jak widać po moim ogrodzie, początek jesieni może być dalej radosny i kolorowy. Dopóki nie przyjdą przymrozki i nie zakończą kwitnienia, to wiele roślin nadal cieszy nas swoimi kwiatami. Warto sadzić te rośliny, które kwitną długo i którym nie szkodzą ani zimne noce, ani chłodniejsze jesienne dni. Życzę Wam jak najwięcej słońca, jak najdłużej ciepła i pogodnej jesieni.